Witam dzisiaj tak szybciutko. Niedawno pod jednym z moich, z moich filmów jeden z widzów sobie zażartował, że w sumie brakuje mi jeszcze tylko prowadnicy firmy G B. No więc zobaczmy, co my tu mamy. Ponieważ już wcześniej się interesowałem tymi prowadnicami, tylko dość ciężko było je dostać. Ale się udało. Oczywiście nie są tanie, ale moim zdaniem jakość do ceny jest całkiem niezła, dlatego że tutaj mamy prowadnicę, która jest wykonana z, lite, z litej stali, czyli ona nie jest jakoś tam łączona z kilku elementów, tylko cała prowadnica to jest lita stal plus nosek. I ten nosek oczywiście też stalowy, bardzo fajny. Tutaj gwiazda na czubku, bardzo lekko chodzi. Wygląda wszystko, że jest super zrobione, naprawdę. Jakość tej prowadnicy, jeśli chodzi o wygląd, ja tam się nie znam, ale jeśli chodzi o wygląd, to naprawdę wygląda super. Jest ciężka, bo, bo to jest lita stal. Zaraz zobaczymy, jak się sprawdzi w pracy. Zainteresowałem się tymi prowadnicami już wcześniej, dlatego że ta firma może nie jest zbyt znana, G B, ale mnie to zainteresowało, bo oni robią prowadnice do harwesterów, czyli do takich maszyn ścinających drzewa, co może sugerować, że wiedzą, co robią, skoro robią prowadnice do, do ciężkiego użytku. I powiem Wam, że wygląda to ładnie, naprawdę ładnie. Nie mogłem znaleźć wcześniej prowadnicy, w sumie nie wiem dlaczego, ale wcześniej nie mogłem znaleźć właśnie takiej krótszej, bo były gdzieś tam w ofercie, ale takie wielkie, jakieś metr dwadzieścia czy coś, dla profesjonalnych zastosowań, natomiast takich krótkich nie widziałem, ale udało mi się w jednym miejscu znaleźć. Nie będę mówił gdzie, bo zaraz każdy będzie mówił, że to jakaś reklama albo coś takiego. W każdym razie jest, poszukajcie, jeśli ktoś jest zainteresowany, to są takie prowadnice, z tym, że one nie są tanie. Zaraz Wam powiem, ile za tą pięćdziesiątkę dałem. dwieście osiemdziesiąt pięć złotych. dwieście osiemdziesiąt pięć złotych ona mnie kosztowała, a że mam akurat pilarkę pod kolor, także <laughs> zaraz zamontuję, zobaczymy, jak to będzie wyglądać razem. Mam też fajny łańcuch Hexa od Stihla, także myślę, że wszystko razem będzie fajnie współgrało.
Zobaczmy, jak to, jak to wygląda i jak pracuje przez chwilę. Yy, oczywiście za chwilę jeszcze nasmaruję tą prowadnicę trochę olejem na początek, ale teraz jeszcze Wam tylko pokażę, jak ona wygląda na, na pilarce, a później sobie przesmaruję, dokręcę dobrze yy, i zrobimy ze dwa trzy cięcia. Zobaczymy, jak idzie. Taka wzrokowa ocena jakości, to powiem Wam, że bardzo dobrze, bardzo dobrze. Super wygląda, elementy ładnie wycięte, ładnie spasowane. Wszystko wygląda mega solidnie. Także wiążę z nią duże nadzieje. Chociaż akurat u mnie to ona i tak dużo nie popracuje, ale ja po prostu lubię takie, takie ciekawostki. Zresztą ten kanał na tym powstał, że interesują mnie takie dziwne rzeczy czasami. Pięknie łańcuch chodzi. Gładko, jeszcze nie ma smaru, ale zaraz nasmaruję. I wygląda taki komplecik naprawdę fajnie. <laughs> Zaraz zobaczymy jeszcze, jak tnie przez chwilę. A więc zobaczmy teraz, jak to cudo pracuje. Wygląda całkiem fajnie. A wiadomo, że wygląd to jest połowa sukcesu. Nawet założyłem sobie rękawiczki trochę odpowiadające, nauszniki, żeby wszystko grało. Zobaczmy, jak będzie cięła. Po prostu poezja, jak to wszystko współgra. Łańcuch agresywny, prowadnica dobra, pilarka mocna. Tak to można się bawić.
A więc tak to wygląda. Ona już u mnie zostanie na tej pilarce. Fajnie współgrają i mocowo, i długość prowadnicy jest odpowiednia do mocy. No i kolorystycznie też mi się podoba. Także wszystko jest ok. Tyle co dzisiaj chciałem Wam pokazać. Dzięki za oglądanie. Zapraszam na inne moje filmy. Do zobaczenia.